Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak widać, pacjent Technics Deck RS-BX626. Magnetofon przyjechał do mnie na tak zwany szybki serwis. Właściciel deka przyjechał nad morze. Nie wiem, czy odpocząć dzień, dwa, czy do pracy. I umówiliśmy się, że jednego dnia mi go dostarczy. Ja będę miał 2 dni na zrobienie go i właściciel zabiera go z powrotem. Co trapi magnetofon? Magnetofon wciągnął kasetę, wciągnął taśmę, przepraszam, z tego co mówił właściciel. Tutaj otwieranie jest mechaniczne, kasety nie oddaje. Dodatkowo, z tego co mówił właściciel, magnetofon myli funkcję, czyli standardowo mikroswitche do wymiany. I tutaj zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Magnetofon pokazuje, że w środku jest taśma chromowa, a z tego co widzę w kieszeni jest, zresztą o, widać jak przeskakuje, chrom normal, czyli te mikrostyki, które są na mechanizmie do czyszczenia. Także nie ma co tutaj zwlekać. Ma być szybki serwis, to będzie i szybki filmik. Z góry przepraszam za możliwy chaos w filmiku, no ale muszę to zrobić, że tak powiem, na pniu, dlatego też może być ten filmik delikatnie chaotyczny. Zdejmuję górną pokrywę, demontuję mechanizm i zobaczymy, co tam się z tą kasetą narobiło. No, musiałem trochę powalczyć, zanim udało mi się wyciągnąć taśmę z magnetofonu. Troszkę się tutaj namęczyłem, nawalczyłem, no ale jest. Jest. Mamy to. Resztki do wyrzucenia, ale widzę, że rolka to będzie raczej do wymiany. Ale to raczej nie dlatego był problem z tym, że wciągnął kasetę, wciągnęło taśmę, przepraszam. Zaraz się dowiemy, co było tego przyczyną. Tylko wypniemy sobie, albo sobie nie wypniemy. No nie wiem, co było przyczyną, bo tutaj widać, że zębatka wygląda na sprawną. Podejrzewam rolkę. Zaraz zobaczymy, jak wygląda pani rolka. No, rolka Nie wiem, czemu tu jest takie wgniecenie. W każdym bądź razie rolka najlepsze czasy ma już za sobą. Rolkę wymienimy na nową. Chociaż jest miękka. No tak. No nie, rolka jest całkiem, całkiem miękka, ale ta deformacja tutaj to prawdopodobnie jest od tego, że taśma została w pozycji, nie taśma, tylko sanki z głowicami poszły do góry i rolka była dociśnięta. Troszkę się ta rolka klei. I to mogło być przyczyną tego, że przykleiła się taśma do rolki i została na nią nawinięta. Także prawdopodobnie przyczyną tutaj jest zużyta rolka dociskowa i ją wymienimy. Bo podejrzewałem tutaj zębatkę, ale zębatka jest w dobrej kondycji. Nie ma się co zębatki czepiać. Także wymieniamy rolkę, czyścimy, składamy, zobaczymy, czy moja diagnoza była słuszna. Ale oczywiście dodatkowa praca to czyszczenie tych styków, które odpowiadają za wybór taśmy, za to, czy można nagrywać, czy nie można i tak dalej, i tak dalej. Także wyczyścimy tutaj te styki, wymienimy rolkę, poskładamy mechanizm i spróbujemy magnetofon uruchomić. Zobaczymy, czy będzie wszystko ok. Rolka dociskowa wymieniona. To jest ta, co tutaj była w magnetofonie, a tu jest nówka sztuka. Myślę, że będzie o wiele, wiele lepiej. Mam nadzieję, że to było przyczyną tego, iż taśma została wciągnięta. Przemyłem również wałek kapstan spirytusem, a dokładniej izopropanolem. Przemyłem również, przeczyściłem te odblaski, tak aby autostop działał nienagannie. Wymontowane są te styki. Właśnie są po czyszczeniu, myją się w izopropanolu. Jak się wymyją, wrócą na swoje miejsca i będziemy powoli, powoli mechanizm składać i następnie bierzemy się za mikro switche, ale to dopiero wtedy, jak mechanizm wróci na swoje miejsce.
Front panel rozmontowany, przygotowane wszystko do wymiany takt switchy, czy tam micro switchy, jak zwał, tak zwał. Tutaj przy okazji wyczyszczę filtr wyświetlacza, bo jak widać jest delikatnie, delikatnie przykurzony. I oczywiście również wyczyścimy sam wyświetlacz, ale zaczniemy od tego, że wymienimy wszystkie mikroswitche, tak aby magnetofon już funkcji nie mylił. Tutaj wróciły z myjki te styki, już zostały zamontowane z powrotem do mechanizmu i będziemy powoli, powoli po wymianie mikroswitchy magnetofon składać. Mikro przełączniki, mikroswitche, takt switche wymienione, także wszystkie są nowe, zarówno tutaj, jak i ten jeden, który tutaj się ostał. Filtr wyczyszczony, wyświetlacz również wyczyszczony. Możemy front panel powoli, powoli składać. Zanim zamontujemy mechanizm na powrót do magnetofonu, zdemagnetyzujemy tor przesuwu taśmy, tak aby skoro mamy go już na wierzchu, zaszkodzić nie zaszkodzi, na pewno mu się to przyda. No i to by było na tyle. Oddalamy demagnetyzator. Wyłączamy zasilanie i możemy teraz mechanizm montować z powrotem do obudowy. Magnetofon poskładany do testów. Sprawdzimy sobie, czy te moje naprawy coś dały. Rozpoznał nam taśmę typu pierwszego. Play. Coś tam nam się odtwarza. Stop. Przewijanie do przodu. Stop. Do tyłu. Play. Pauza. Play. Wyłamane są ząbki. Nie są wyłamane. Rekord się załącza. Dolby B, Dolby C, przepraszam. MPX. Memory się włącza. Licznik się przełącza. Resetuje się. To też się przełącza. Także można założyć, że wszystkie funkcje magnetofonu działają tak jak trzeba.
Jeszcze tylko przyniosę taśmę chromową, taśmę żelazową, sprawdzimy, czy widzi tak jak trzeba wszystkie trzy rodzaje taśmy, żeby już być pewnym, że wszystko jest ok. Dobrze, mamy taśmę chromową. Jest chromowa. I metal. Mamy metal. Czyli wszystko jest tak jak trzeba. Odtwarza. Dobrze, czyli mogę założyć, że magnetofon działa poprawnie. Jedyne, co mi zostało jeszcze do zrobienia, to dostanę się do gniazd wejścia, wyjścia, przelutuję, żeby już właściciel mógł spokojnie sprzęt eksploatować, tak aby nic go tutaj już nie zaskoczyło. Mam nadzieję, że winna była rolka dociskowa tego całego problemu z wciągnięciem taśmy, bo tak jak widać po wymianie rolki wszystko jest ok. Oczywiście ja go tu potestuję. Ja go tutaj potestuję, żeby sobie pograł i po jakichś dwóch, trzech kasetach, jeżeli stwierdzę, że odtworzył załóżmy 4,90 i nic złego się nie dzieje, można będzie uznać, że usterki zostały usunięte. Także to będzie chyba tyle w tym takim szybkim, chaotycznym filmiku. No ale to szybka naprawa, to i szybki filmik. Miało nie być w ogóle filmiku z tej naprawy, z tej renowacji, ale właściciel prosił, żeby takowy filmik nagrać. No to dlaczego miałem tego nie zrobić? Typowe usterki, rolka, mikroswitche, troszkę czyszczenia i magnetofonik będzie śmigał jak nowy. Jeszcze tak jak mówiłem, przelutuję złącza, poczyszczę troszeczkę go jeszcze, odkurzę, poskładam i będę go testował i wróci do właściciela. Mam nadzieję, że w pełni sprawny. Dziękuję za obejrzenie tego krótkiego, chaotycznego filmiku. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście do komentarzy, zapraszam do uwag i do zobaczenia w następnym odcinku.